Nie mówimy o braku przyjazdu, że tak się wyrażę, może brzydko, normalnego piłkarza, tylko mówimy o braku przyjazdu kapitana reprezentacji Polski. Kapitana, czyli człowieka, który no, ma coś więcej do zrobienia w tej reprezentacji niż tylko wyjść na boisko i strzelić bramkę. Bo ja oczywiście rozumiem wszystkie jakby historie przeciążeniowe. Mówimy dzisiaj o zawodniku, który za chwilę będzie miał trzydzieści siedem lat. Mówimy o zawodniku, który łącznie we wszystkich rozgrywkach rozegrał pięćdziesiąt dwa spotkania w tym sezonie, prawie cztery tysiące minut, dokładnie trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć minut. Strzelił czterdzieści dwa gole i, i dołożył trzy asysty. Tylko teraz sobie zadaję takie pytanie głębsze. Jeśli jesteś zmęczony, sezon w Barcelonie był tak naprawdę rozstrzygnięty i czułeś gdzieś w kościach, że tak naprawdę stać cię na jeszcze jeden tylko mecz przed wakacjami, to ja wiem, że jest obsesja setnej bramki dla Barcelony, sto pierwszej bramki, no ale tak sobie myślę, że jak jesteś jednak kapitanem, bierzesz odpowiedzialność za drużynę, wydaje mi się, już pomijając mecze z Holandią, że to może być najważniejszy mecz tych eliminacji w perspektywie drugiego miejsca, czyli baraży o Mistrzostwa Świata. Ty, rozumiem, jako kapitan, marzysz jeszcze o tym, żeby zagrać na swoim ostatnim turnieju w wieku trzydziestu ośmiu lat na boiskach Stanów Zjednoczonych, Meksyku i, i Kanady. No to i, no, no ja nie jestem w stanie do końca tego zrozumieć, jeśli piłkarz nie jest kontuzjowany. Po pierwsze, przyjedź jako kapitan, jest mecz z Mołdawią, żegna się z reprezentacją twój kumpel, z którym zagrałeś kilkadziesiąt meczów i który ci parę piłek wyłożył, żebyś tam budował te swoje statystyki strzeleckie. Wejdź do szatni, nawet jak się będziesz czuł totalnie podmęczony, to nie graj w pełnym wymiarze, albo niech cię trener ma na ławce, gdyby nie szło z Finlandią. No szczerze mówiąc, jeśli dostaję komunikat, że nie ma kontuzji, że wszystko jest w porządku i tylko ten element zmęczenia po tym, o czym powiedział Artur, po, po dwóch bramkach, po świetnym występie z Bilbao, gdzie tak naprawdę Robert wyglądał na świeżego i mógł strzelić cztery gole w tym meczu, bo, bo tyle miał sytuacji. No, no nie wiem, dla mnie to jest jeden most za daleko. Ja nie jestem w stanie tego zrozumieć.